Cześć, siemanko, w pierwszym odcinku z nowej serii. Dzisiaj będą żniwa i oprowadzenie po gospodarstwie, więc zaczynamy. No, domek amerykański, kombajn, farsz, chlewnia, Władimirec z turem, beczkowóz, trzydziestka, kosiarka, agregat, Unia dwa i pół metra, Isaria trzy metry, trójka do trzydziestki, pług, opryskiwacz, rozsiewacz, motor i trzy przyczepy. Tutaj są kury, krowy i świnie. Więc lecimy ze żniwami. Czarna magia, pojawiłem się w kombajnie. Będziemy dzisiaj młócić owies na tym kawałku. Zasubskrybujcie i polajkujcie kanał po więcej takich filmików. I musimy. Możecie napisać w komentarzu jakieś marki ciągników, które mam kupić. Jak jakieś sześćdziesiąt koni. Pamiętajcie, że jeszcze to jest na konsoli. To posprawdzajcie, czy to są ciągniki na konsolę. Ładnie leci słoma. Poprzeczniaka zrobimy. Nie wiem, czy tu w ogóle będzie chociaż jeden zbiornik. Nie będzie. Z dwa będą, trzy. Mapa Mazowszyny, jakby ktoś pytał. Gospodarstwo budowałem sam.
Zapycha się ten złom.
A jak polecę w dół, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj, ty mnie miła ratuj.